Dzień dobry moje drogie bliźnięta, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do czytania tygodniowego. Słuchajcie, zaczynamy od możliwości tygodnia. Później pogadamy troszkę o świecie rzeczywistym, materialnym, czyli zdobędziemy od kart wskazówkę w zakresie finansów, pracy, biznesu, wszystkiego tego, co dla Was ważne, jeśli chodzi, co Wy utożsamiacie ze światem materialnym, z pieniędzmi ogólnie. Następnie sprawdzimy, jak dotrzeć do tego, czego chcesz, drogi bliźniaku, czyli tutaj wskazówka od kart, jak otrzymać to, czego chcesz. To, czego ty chcesz, to wiesz ty i o tym należy pomyśleć. Natomiast na końcu miłość. Miłość, miłość, ale raczej tak w taki sposób przydatny, czyli wasze oczekiwania względem waszej osoby. Kim jest wasza osoba, to ty to wiesz. To może być ktoś, z kim jesteś platonicznie związany, to może być ktoś, z kim żyjesz, może być to ktoś, z kim się rozstałeś, ale nadal was coś łączy, tak? No więc jakby zaczynam. O, uważaj na przygody. Uważaj na przygody, drogi bliźniaku, na coś jakby, co będziesz chciał zacząć robić, nagle pod wpływem jakiegoś impulsu ruszyć, pojechać, powiedzieć, coś zrobić, bo jest coś ukryte, nie widzisz wszystkiego. Nie, no tak. Trzeba rozważyć. No dobra. Zanim zaczniesz działać w najbliższym tygodniu, ważne jest, żeby rozważyć wszystko. Wszystko, wszystko. Cokolwiek się zdarzy, to wydaje ci się być nowe, ekscytujące. I jeszcze ktoś podbija twój bębenek, mówiąc, jak jesteś wyjątkowy, jak jesteś pomysłowy i tak dalej. No wszystko pięknie, ale chodzi o to, że za tą sytuacją dzieje się coś poza sceną, poza tak zwaną sceną, prawda? Co później może wypłynąć na powierzchnię i nazwijmy to, trzeba będzie się z tym zmierzyć. I to było pierwsze spostrzeżenie moje. Jeśli jest bliźniak, który wie, wiesz doskonale, że coś wygląda zupełnie inaczej niż ktoś mówi, lub ktoś mówi jedno, robi drugie, to ten tydzień jest dobry, żeby zacząć demaskować tę sytuację, tę osobę, obnażyć ją z właśnie tej dwuznaczności, z tego dualizmu. Taka informacja. Ty sam w ogóle prezentujesz się w energii osoby bardzo pewnej siebie, takiej niespokojnej, do działania, wiesz, coś cię, że tak powiem, też moim zdaniem trochę rozkręci. Może coś niespodziewanego się zdarzyć, co spowoduje, że nabierzesz ochoty, będziesz chciał czemuś poświęcić swoją uwagę, prawda? Tylko chodzi o to, żebyś rozważył wszystkie kwestie. Bo działając tak szybko, w tym pędzie, być może nie dostrzeżesz ważnego detalu, ważnego szczegółu i z tym trzeba będzie się zmierzyć później.
Tak? No więc dlatego o tym myślę. Tutaj też może być ktoś, kto ciebie do czegoś nakłania. Tak, tak o tym pomyślałam. Bliźniaku, jesteś super, zróbmy to, zróbmy tamto. Jest to nowe, jest to ekscytujące, ale jest też jakieś drugie dno tej sytuacji. I karty mówią, bądź otwarty na tę sytuację, taki powiedziałabym kreatywny, ale wiesz, myślę sobie również, staraj się wybadać, bo intuicja może ci podpowiedzieć, na co szczególnie zwrócić uwagę, jakie konkretne zadać pytania, jak pewne sprawy umiejscowić, że tak powiem, w jakichś bardziej fundamentalnych rozliczeniach, okej? No, jak pewne zapisy na przykład w jakichś umowach, wiesz, zawrzeć, tak? Żeby ten rycerz buław nie zaćmił ci jasnego poglądu na sprawy. O to mi chodzi. Bo za tym stoi niejasność, za tym stoi jakiegoś rodzaju tajemnica i za tym stoi ktoś, kto będzie próbował dochodzić swoich racji. Nie daj się też wykorzystywać. Tak jakby ktoś ciebie próbował wykorzystać do tego, żeby dochodzić swoich racji, żeby bronić swoich przekonań. Ale to jest tylko moje spostrzeżenie. Słuchaj, wskazówka dla ciebie. Bądź otwarty, bądź kreatywny. No, ale bym powiedziała, że cokolwiek tu się wydarzy, nie bierz wszystkiego na serio, albo staraj się już właśnie obracać trochę sprawy w żart. Żeby na ten moment dać sobie jeszcze czas, aby przyjrzeć się temu, co się dzieje. Żeby się nagle nie okazało, że pod wpływem jakiegoś impulsu, kurna, podpisałeś umowę jakąś mega wiążącą na kolejne 10 lat. To nie jest ta chwila. Trzeba się temu przyjrzeć. No dobra, co teraz? A teraz finanse ogólnie, tak? Sprawdźmy więc, co tam o świecie rzeczywistym. Wskazówka, finanse, praca, biznes. No jest promocja tutaj, możecie dostać promocję, nowy projekt i trzeba się cieszyć tą chwilą, ale no jakby tylko sprawdź, co tam w tej umowie się kryje. Dlaczego akurat teraz ktoś chce z tobą współpracować? Dlaczego akurat teraz ktoś pragnie jakby twojego awansu? Dlaczego akurat teraz? Czyim kosztem? Czyimś innym może kosztem? Nie wiem. Sprawdź po prostu wszystko. Tak czuję, że tam jest coś, co wymaga twojej atencji. Natomiast w ogóle karty, jeśli chodzi o kwestie finansowo-zawodowe, pracowe, mówią o pójście level wyżej, o promocji, o bonusie, że możesz też otrzymać ofertę pracy, projektu współpracy, który najprawdopodobniej będzie bardzo profitowy, będzie bardzo jakby korzystny dla ciebie, ale trzeba sprawdzić detale, bo to, że on tutaj wznieca, podnieca i rajcuje, to jest jedno.
Tak? Natomiast jest kwestia, moim zdaniem, zapisów na przykład w umowie, odpowiedzialności, obowiązków i tak dalej, i tak dalej. I na to zwracamy uwagę, to sugerują karty. Jak dotrzeć do tego, czego pragniesz? <clears throat> Znaczy, tutaj karty mówią tak, że jeśli idziesz po to, czego pragniesz i to wymaga od ciebie wprowadzenia zmian, a te zmiany wymagają z kolei zamknięcia raz na zawsze jednych drzwi, żeby otworzyć nowe drzwi, no to jest ten proces, który się tutaj pokazuje. Że tylko zamykając jedne drzwi będziesz mógł całkowicie być może poświęcić się tym nowym i w tym momencie będziesz miał to, czego pragniesz. Troszkę taka energia. Nie martw się. Jeśli też zdajesz sobie sprawę, że idąc po to, czego pragniesz, zamykasz za sobą jakieś możliwości, jakieś znajomości, tej karty mówią, nie martw się tym, dlatego że tego wymagała sytuacja. Ponieważ będziesz miał, czego pragniesz i będziesz miał wszystko, czego chcesz. Ale tutaj wokół tego może być zmartwienie. Dlaczego? Dlatego, że no, trochę uprzątasz otoczenie, relacje, znajomości, wiesz, no tego wymaga sytuacja. Więc też idę dalej. Słuchajcie, muszę Wam jeszcze o tym powiedzieć, bo tak spojrzałam teraz na te karty. Drogi bliźniaku, to więc bądź świadom, że jeśli otrzymujesz awans, to pewne znajomości twoje zawodowe, z którymi miałeś do czynienia do tej pory, się skończą. Się skończą. Nie martw się zatem, nawiążesz nowe. Ale być może będą ludzie, którzy nie zaakceptują cię w nowej roli. Lub też będą ludzie, z którymi ty sam uznasz, że sytuacja zmieniła się o tyle, że niewłaściwe byłoby utrzymywanie jakiejś relacji prywatnej albo bardzo osobistej w sytuacji, w której łączy was już bardzo ścisła hierarchia zawodowa. Dobra, zobaczmy sprawy miłosne. Sprawy miłosne.
Ktoś marzy o tobie, szczerze mówiąc. I to są takie marzenia, obaj jesteście dla siebie niedostępni, tak jakby. Może zaangażowani w inne związki. To jest pierwszy scenariusz na razie, tak? Więc po prostu możecie sobie przyglądać, słuchać siebie, nie wiem, oglądać gdzieś tam na social mediach, podziwiać niewątpliwie swój talent, podziwiać jakby swoje kompetencje, swoją mądrość, to się tutaj pokazuje, ale jesteście dla siebie niedostępni. To pokazuje najbliższy tydzień. Natomiast ogólnie, jeśli chodzi o kwestię Twoich oczekiwań, to jakby trochę oczekujesz od swojej osoby w najbliższym tygodniu, że będzie, że ta znajomość, związek, znajomość, że ta osoba, jeśli to jest nowa osoba, że to, co jest między wami, że jakby, że przetrwa jakiś upływ czasu, że przetrwa jakąś odległość, że przetrwa intrygi różnego rodzaju zawistników, które być może są gdzieś zakulisowo. Po prostu, że przetrwacie, tak? Że przetrwacie. Wasza osoba z kolei pokazuje się jako ktoś, kto oczekuje od was w najbliższym czasie, że <laughs> bardzo ciekawe, bo ona pokazuje się jako ktoś, kto o was marzy i nie jest to osoba, która na ten moment myśli racjonalnie. Ona oczekuje księcia z bajki bądź księżniczki z bajki. Że będzie bajkowe życie. A ty jesteś świadom, że to życie nie będzie być może bajkowe. Ja nie mówię, że ono będzie złe, prawda? Tylko ty jesteś świadom jego całokształtu. Tych wzlotów i upadków, górek i dolinek. A tu masz do czynienia z kimś, kto iluzorycznie patrzy na wspólne życie. Jak na piękną bajkę, prawda? No więc tutaj moim zdaniem ta arcykapłanka zachęca cię, drogi bliźniaku, jeśli masz taką osobę w swoim życiu, znaczy jeśli masz osobę z taką, która taką postawę prezentuje, wiesz, żebyś przygotowała się być może, przygotował się być może i trzeba coś wyklarować o jasnych i ciemnych stronach życia twojej osobie właśnie. A jeśli to nie było z wami spójne, no bo bardzo specyficzny jest ten przekaz, szczerze mówiąc, to sprawdźcie sobie na przykład ascendent swój i tam informacje w tym zakresie. Bardzo Wam dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.